Jest? Słuchajcie, no, no podróż była bardzo męcząca, ale już jesteśmy, okej? Eee, wchodzimy na platformę. Słuchajcie, przygotujcie się, to będzie coś, czego nie widzieliście jeszcze. Eee, tutaj jest Zbyszek. Siema. Eee, on sprawdzi, eee, no sprawdza ogólnie karty pokładowe, takie, no wiecie, w sumie nie wiem, po co mu ten strój, ale, ale lubi go nosić, tak czuje się profesjonalnie w tym i, i ten, no, no normalnie, on normalnie pracuje na dnie, spawa rury i takie różne i, i no po prostu ciężko się to też ściąga i ciężko się to wkłada, więc, więc chodzi tak cały czas, nie? Ja mu tutaj pokażę kartę pokładową i możemy wejść. No słuchajcie, no na platformie jak na platformie, no. Yy, morze, morze, wszędzie morze. No po prostu widzicie, tylko barierki nas, nas chronią przed niebezpieczeństwem. Platforma się nazywa Statfjord. Yy, teraz yy, będziemy zaraz w pomieszczeniu kontrolnym. Yy, taki, takie główne centrum dowodzenia całą platformą. Tutaj się kieruje, tutaj się wierci. Zapraszam do środka. No jak widzicie, troszeczkę no przestarzały sprzęt, no ale, no ale dajemy radę. Tutaj yy, stąd specjalną misję zbieramy jakby ropę dla, dla Polski. Tutaj Państwa nie będę wprowadzał w, te, yy, w, te, w ten sprzęt, bo to wszystko, wszystko jest ustawione teraz pod, pod, pod to dno, pod którym kopiemy. Może Państwu pokażę. Tutaj mam yy, moją śrubę, moją, moje wiertło. Zaraz go odpalę. Muszę tylko przygotować tutaj ten, ten sprzęt. Dobra. Uwaga, zaraz odpalam. Patrzcie. Wiercę. Zaraz yy, zaraz wsiśnie, wsyśniemy tą, wsyśniemy tą, tą, tą ropę, którą wywierciłem. I ona na statku I ona na statku z, tak z, do kilku godzin powinna przybyć do Polski. Yy, no mamy ropę. No, tak, dwa statki wystarczą, no. Właśnie tutaj widzę, jest kontrolka. Yy, ten. A nie, sorry, to nie ta, to nie ta. To ta, to ta kontrolka. Właśnie pokazuje ilość ropy. Prawda, tutaj mamy sześć tysięcy litrów teraz wydobytych, także yy, zaraz do Polski, z, zaraz do Polski to, to będzie wysłane, dobra? No, także, także dwa statki, dwa statki, bo sześć tysięcy litrów jest. Okej? No dobra, to na razie, no to na razie, no to, no to czekam.
Przepraszam. Eee, wiecie co? Coś sprawdzić, bo coś jest... Coś jest nie tak tutaj. Kurde, urwała nam się wiertło. Dzwonię, dzwonię do Rycha. Rychu! Rychu! Słyszysz mnie? Wiertło się urwało. Wie... No, no, no normalnie, no nie wiem, no nie wiem, stary. To, to, to co mam, co mam zrobić? Nie, prze, przepraszam, przepraszam, słuchajcie, to, to się rzadko zdarza ogólnie. Yy, dobra, jest młot, dobra. Ej! A nie. Tamten płynie. Rychu! Nie, słuchajcie, to nie są żarty, w tym momencie... Słuchajcie, słuchajcie. Daj kamerę. Słuchajcie, okazało się, że, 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 że to wiertło się pali normalnie. To wiertło się pali. Zaraz ta platforma pójdzie z dymem. Słuchajcie, to jakiś prom przy... Nie, ja nie wiem. Ja nie wiem, co ci ludzie nie wiedzą. Przecież dzwoniłem do niego.
Tu jest drabina, tu jest drabina, do wody.
Drabina, dawaj. Słuchajcie. Właśnie jesteśmy na dnie platformy, słuchajcie. Jesteśmy na dnie platformy. Patrzcie, co znalazłem. To jest bomba, ona tyka po prostu, rozumiecie? Nie wiem, kto to podłożył. Rosjanie albo ktoś, nie wiem. Ktoś nie chce, żeby ropa do, do, dojechała do Polski, słuchajcie. Nie wiem, co jest grane. Ale po prostu... Ale zaraz to, ale wiem, wiem jedno, zaraz to pierdolnie po prostu, zaraz to pierdolnie. A ci ludzie, oni sobie tutaj chodzą, jakby nigdy nic, ja nie wiem. Ja nie wiem, kurwa. No i co się, co się gapisz? Nie, patrzcie, jak perfekcyjnie to jest zrobione. Widać, że tyka, widać, że tyka, ale zrobili szybkę. Nie da się, nie da, nie, po prostu nie da się tam dostać. Nie, ja nie wiem, ja to chyba muszę to jakoś... Nie wiem, ja nie wiem, nie wiem, co zrobić. Jak rozbroić bombę, słuchaj, jak rozbroić bombę, ja nie wiem, co robić.
En del av problemet.
Gościu, gościu, jak rozbroić bombę?
Av fossil
Fryderyk! Fryderyk!
Den framtiden vi ser for oss med global oppvarming og klimaendringer. Selv om forbrenning av gass gir lavere C O to-utslipp enn kull, så vil fortsatt norske gasskraftverk bidra til
Nie, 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 nie. Słuchajcie, mam mało czasu. Bomba zaraz pierdolnie.
skaper nærmere
Dlatego wam pokażę, ile za, za, za dziesięć litrów tego, co wam prześlę, mam nadzieję, bo jak przypłyną te statki, to jak będziecie mogli sobie pojechać. Zobaczcie, tutaj jest autobus, tu jest jakieś auto, tu jest samolot i jakiś yy, skuter. Patrzcie, jak skuter zapieprza.
Snart velge om vi i Norge skal være
Siup. O, już go nie widać. A reszta jest, widzicie?
eller en del
A samolot stoi, dziesięć litrów. No nie polecicie, ale pojedziecie. Skuterkiem, skuterkiem bardzo fajnie, słuchajcie, widzicie, oszczędnie.
finne sted forsyning på fossil energi.
O. Energy from the Sea. Hydropower Giant? Nie. Co to jest? Dobra, Hydropower Giant. Nie, to nie to.
Nie, nie, to, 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 to mi nie pomoże. Słuchajcie, znajdujemy się na, na pokładzie statku ratunkowego. Yy, no cóż wam powiedzieć, no, no platforma została spalona. Yy, jak wiecie, pewnie tam, tam bomba cały czas jeszcze tyka, pewnie zaraz, zaraz to pieprznie wszystko. No także cóż, no będę, będę, muszę się znowu ewakuować. Statek jakby jest na dwadzieścia os-, dwadzieścia osiem osób, więc jakby no w sam raz dla mnie. Sprzęt taki trochę no zdziadziały, no ale wiecie, no to wszystko to jest e, jeszcze z czasów P R L, P R L-owskich, prawda? Tutaj zaraz odpalę ten, no a, no jeszcze to chciałem wam powiedzieć, no niestety, e, słuchajcie, e, ropa... No, no, no ropa niestety nie, nie, nie zostanie dostarczona, no bardzo mi przykro, wszystko poszło na dno. Jakby były jakieś takie ekologiczne, nie wiem, jakieś takie tragedie czy coś, no to, no to pewnie z, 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 no z mojego, z mojej winy, ale no, no zdarza się, no, no, no zdarza się. No słuchajcie, no, no i no niestety benzyna nie, nie, nie stanieje, no. No i gaz, no bardzo mi przykro. Mm. No byliście świadkami mo-, takiej mojej osobistej tragedii, nie ukrywam, no jakby no już, to już jest koniec, no, jakby, no, tej misji, no.